Powiem Ci dzisiaj coś, co sam chciałbym usłyszeć na początku mojej przygody z siłownią. Możesz trenować latami, mieć idealną dietę, perfekcyjnie dobrane suplementy. I tak nigdy nie będziesz wyglądać jak twój ulubiony influencer. I wiesz co? I to wcale nie znaczy, że robiłeś coś źle, bo są rzeczy, które siłownia może zmienić i to bardzo konkretnie. I są również rzeczy, których nie zmieni żaden plan, żadne ćwiczenie czy żaden magiczny sposób. W dzisiejszym materiale powiem Ci, co tak naprawdę jesteś w stanie zmienić w swoim ciele, a co, no cóż, możesz wsadzić w kategorię bajki z internetu. Szerokość obojczyków, kształt miednicy czy długość kończyn. To wszystko jest zapisane w Twoim szkielecie. I nawet jakbyś stanął na głowie, i tak tego nie zmienisz. To dlatego ten jeden gość w koszulce wygląda, jakby ćwiczył wiele lat, a tak naprawdę na siłowni był raz. Dlatego ta dziewczyna w leginsach, która ma okrągłe, odstające pośladki, chociaż sztangi nie miała nigdy w życiu na plecach. Zresztą zobacz, są cztery podstawowe typy kobiecej miednicy. I to one w dużej mierze determinują, jak będzie wyglądał twój tyłek. I to nawet zanim postawisz pierwszy krok na siłowni. I chociażby te słynne hip dipy, które kobiety tak bardzo nienawidzą. Jedni mają, drudzy nie. A to, czy je mają, zależy od tego, jak duża jest odległość między kością biodrową a udową. Nie da się tego wyćwiczyć, naprawić czy spłaszczyć. Tak już masz i tak będziesz miał. I nikt nie powinien z tego powodu mieć kompleksów, ponieważ jest to rzecz, na którą nie mamy wpływu. Niektórzy wygrali na loterii genetycznej. Ich ciało lubi niski poziom tkanki tłuszczowej, a mięśnie budują się od samego patrzenia na hantle. A inni łapią kilogramy z powietrza, a rozbudowa mięśni to żmudny i wcale nie taki przyjemny proces. Brutalne? Może. Ale to wcale nie znaczy, że nie warto trenować. To znaczy, że powinieneś przestać porównywać się do ludzi, którzy urodzili się z przewagą. Bo to wcale nie jest tak, że ich obowiązują jakieś inne prawa fizyki. Jeżeli są w deficycie, to chudną. Jeżeli są w surplusie kalorycznym plus ciężko trenują, to będą budowali masę mięśniową, tak jak każdy. Ty również. To tak naprawdę działa tak samo u każdego. Różnica jest tylko w tempie i w potencjale. I właśnie dlatego powinieneś skupić się na tym, co jest pod twoją kontrolą. To, gdzie twoje ciało magazynuje tłuszcz, to też wcale nie jest przypadek. To jest kwestia genetyki i hormonów. I tutaj mamy dwa główne typy tycia. Tycie typu gruszka i tycie typu jabłko. Większość ludzi posiada mieszane typy. Na przykład brzuch uda albo biodra ramiona. I znowu, to nie zależy od tego, czy robisz brzuszki, czy nie. Wszystko zależy od twojego domyślnego schematu przechowywania energii. I tak, mamy tutaj dużą niesprawiedliwość, bo są osoby, które przytyją 10 kg i wcale tego nie widać. Ale są też osoby, które przytyją 3 kg i już mają zderzak z przodu, który ciężko nie zauważyć.
I nie ma tutaj winnych, każdy ma swoje pole bitwy. Tylko twoim obowiązkiem jest nauczyć się walczyć na swoim terenie i dodatkowo zaakceptować niektóre fakty. To jest jeden z tych tematów, o którym mało kto mówi, a robi ogromną różnicę wizualną. Masz dwóch gości, jednego biceps zaczyna się dość wysoko, drugiego dość nisko. I co, drugi może być silniejszy, mieć lepiej skonstruowany plan treningowy, ale i tak jego mięsień będzie wyglądał mniej efektownie niż tego drugiego. Bo to nie jest kwestia treningu, to jest kwestia tego, gdzie twój mięsień się zaczyna, a gdzie się kończy. Długie nogi, krótkie ręce, wąska talia, szerokie barki. To wszystko wpływa na to, jak wyglądasz w ruchu i w spoczynku. Dlatego niektórzy wyglądają na wysportowanych, pomimo tego, że nic nie robią. A inni, mimo formy życia, nadal myślą, że z ich sylwetką coś jest nie tak. To coś to jest po prostu anatomia. Zamiast się frustrować tym, czego nie możesz zmienić, lepiej się z tym pogodzić i obiektywnie ocenić, co możesz poprawić w swojej sylwetce, tak żeby wyglądało to dobrze na tobie. Teraz wejdziemy w trochę weselszą część filmu. Dobra wiadomość jest taka, że twoje ciało to nie rzeźba z marmuru, tylko prędzej plastelina. I są rzeczy, które możesz formować jak tylko zechcesz i jak ci pasuje. Serio. Barki, klata, plecy, uda. Wszystko to możesz świadomie rozwijać. Nie musisz być zawodowcem, wystarczy dobrze rozplanowany trening i cierpliwość. I nie, nie trzeba dodatkowego wspomagania, potrzeba planu i czasu. Mięśnie są leniwe i nie będą rosły same z siebie, ale to ty musisz dać im powód, żeby to robiły. Prawie każda sylwetka będzie wyglądała lepiej na niższym poziomie tkanki tłuszczowej. No chyba że serio nie masz żadnych mięśni, no to na początku polecam wrócić do punktu pierwszego. I jasne, nie wybierzesz miejsca, z którego spalisz tłuszcz najpierw. Ale jak już wejdziesz w ten deficyt kaloryczny i zaczniesz palić ten smalec, to zobaczysz, że twoja sylwetka nabiera totalnie nowych kształtów. Ten zarys brzucha, który jest schowany pod pierzynką, on tam jest, tylko musisz najpierw go odkopać. I tutaj zaczyna się prawdziwa magia treningu siłowego. Nawet jeżeli masz wąskie barki i szeroką miednicę, czyli coś, czego jak już wiesz, nie jesteś w stanie zmienić, ale możesz tak rozbudować konkretne partie mięśniowe, żeby wizualnie zmienić kształt swojej sylwetki. Więcej pleców plus więcej barków i masz sylwetkę w kształcie V. Więcej pośladków i mniej tkanki tłuszczowej i już masz smukłą sylwetkę i okrągłe biodra. Trening to takie projektowanie postaci w grze. Co prawda zajmuje to trochę czasu, no ale się da. Kości ani przyczepów nie zmienisz, ale możesz rozbudować swoje mięśnie tak, żeby twoje ciało wyglądało dokładnie tak, jak chcesz. To ty jesteś twórcą. Trening to narzędzie, a nie wyrok.
I po raz kolejny to, o czym mało kto mówi, a robi ogromną różnicę w twojej sylwetce, czyli twoja postawa ciała. Bo kiedy zaczynasz ćwiczyć, twoje ciało staje się bardziej zwarte, stabilne, poukładane. Przestajesz się garbić, mięśnie trzymają cię w pionie. Twoje ciało wygląda na jędrniejsze, mimo że nie widać tam jeszcze sześciopaka. I nawet jeżeli trening nie sprawi, że twoje wady postawy totalnie znikną, to bardzo możliwe, że dzięki silniejszym mięśniom przestaniesz odczuwać ból, a co najmniej będzie go dużo mniej. Nagle koszulka leży lepiej, biodra się podnoszą, brzuch się wciąga. Wielu ludzi wygląda dużo lepiej po 3 miesiącach treningu, nie dlatego, że zrzuciło 10 kg, tylko że w końcu ich ciało zaczęło działać, jak powinno. Więc co z tego wszystkiego wynika? Że twoje ciało to wypadkowa dwóch rzeczy. Pierwsza to co dostałeś i druga co z tym zrobisz. Nie zmienisz genów, nie wydłużysz kości. Nie wymarzysz hip dipów ani nie zmienisz miejsca przyczepu twoich mięśni. Ale możesz zbudować więcej mięśni, zrzucić nadmiar tłuszczu, poprawić swoje proporcje, wyprostować się i ujędrnić swoje ciało. I to wcale nie jest byle co. To jest naprawdę wystarczająco dużo, żeby wyglądać lepiej, czuć się lepiej i przestać się wiecznie porównywać z ludźmi z Instagrama. Bo najwięcej zmieni się wtedy, gdy przestaniesz gonić cudze ciało, a zaczniesz budować swoje własne. Może nie idealne, ale najlepsze z możliwych dla ciebie. Jeżeli film Ci się podobał, zostaw lajka i do usłyszenia.